Cześć, z tej strony Iwona. Dzisiaj będzie filmik o aparatach i obiektywach. Zapraszam. Chciałam Wam przedstawić dzisiaj moje aparaty i moje obiektywy, bo to jest takie pytanie, które się cały czas powtarza na moich mediach społecznościowych, czyli jest pytanie, jakiego aparatu używasz, jakiego obiektywu używasz. I pokażę Wam i to, co ja mam i jakie powstały z tego zdjęcia. I dla tych, którzy jeszcze nie mają rozeznania w temacie, to powiem, że oczywiście aparat składa się z dwóch części. Jedną jest body, czyli ta część, drugą jest obiektyw. I najpierw Wam pokażę, jakie mam body w tym momencie i jakie miałam wcześniej. A i teraz jeszcze jedna rzecz. Ja ten filmik nagrywam we wrześniu 2003 roku, a wiadomo, że to jest rzecz, którą się wymienia z czasem, więc jeżeli oglądacie ten filmik dużo, dużo później, to nie wiem, czy dalej używam tego samego, być może jakiś inny update się pojawił później. Mamy tutaj, to jest chyba najczęściej używane body, chociaż tego i tego używam równocześnie, ponieważ jeżeli wychodzę na sesję, najczęściej mam ze sobą dwa body. I to jest Sony Alpha 7 III, a to jest Sony Alpha 7 III R. Różnica między tym a tym jest taka, że ten po prostu ma więcej megapikseli. Ten ma chyba 62, a ten ma 24 megapiksele. Czyli po prostu mamy większej rozdzielczości zdjęcie z tego aparatu. Natomiast jeżeli chodzi o całą resztę, całą budowę body, to jest dość podobne. Są takie delikatne, prawie że niewidoczne różnice. W jednym mamy taki kółeczko z guziczkiem, to znaczy, które nam blokuje możliwość przełączania sobie na inne tryby przypadkowo, natomiast ten tego nie ma. I myślę, że ten guziczek się bardzo przydaje, <laughs> czy przydaje, nie przełącza się przypadkowo. Natomiast tak, jeżeli chodzi o to, takie jest pytanie czasami, co sobie kupić, jaki aparat, to ja szczerze mówiąc uważam, że niezależnie od tego, jaki macie system, to i tak te zdjęcia wyjdą. To znaczy, czy macie Nikona, Sony czy Canona, to nie ma większego znaczenia pod względem jakości zdjęć. Tylko kwestia, powiedzmy, porównania sobie tego, jak Wam jakiś tam body pasuje pod względem może takim ergonomicznym. Czyli jak się trzyma, jakiej jest wielkości. I teraz jeszcze nie powiedziałam może jednej rzeczy. To są bezlusterkowce. Ja pracuję na bezlusterkowcach już chyba od 2018 roku. Teraz mam wrażenie, że jesteśmy na takim momencie, kiedy właściwie te wszystkie lustrzanki odchodzą trochę do lamusa. Jeżeli kupujecie nowy aparat, to ja bym już kupowała na pewno bezlusterkowca, bo wszystkie raczej jest w tą stronę trend niż i te wszystkie lustrzanki no, przestają być już tak rozwijane jak bezlusterkowce. Poza tym są też trochę mniejsze.
I mają dużo fajnych tam cech, takich jak wykrywanie oczu, wykrywanie twarzy, ułatwiają bardzo ostrzenie. No i też troszkę mniejsze body. Ja akurat miałam ostatnio możliwość trzymania w ręku Canona R6 chyba i to body było dużo większe, dużo masywniejsze i ten grip też nie był tak wytłoczony mocno, więc jakby ten uchwyt nie był taki pewny jak na Sony. I to akurat zauważyłam, natomiast podobnie było w Nikonie, znaczy podobnie wyglądał Sony. Te body już są większe. Ja w ogóle Wam powiem, jaka była moja historia. I pokażę Wam przy okazji zdjęcia z tych poprzednich moich body. Tyle, że nie sugerujcie się za bardzo, dlatego że to i tak nie bardzo widać później po zdjęciach, jakie miał kto body. To, co widać tak autentycznie, to będzie obiektyw, do którego zaraz dojdziemy. Natomiast tak, okej, to opowiadam Wam historię. Ja zaczęłam od Sony A70, nie, przepraszam, miałam Sony A200 wcześniej, ale jak zaczęłam robić zdjęcia tak na poważnie, no to zaczęłam od Sony A77 i to było taka hybryda pomiędzy lustrzanką a bezlusterkowcą. Jeszcze miało mocowanie jak lustrzanka i miało lustro, natomiast lustro było nieruchome, półprzezroczyste i miało elektroniczny wizjer. Czyli tak jak już bezlusterkowiec. Różnica będzie taka, jeżeli jesteście początkujący, że w lustrzankach, patrząc przez wizjer, widzimy to, co widzi oko. Natomiast tutaj mamy elektroniczny, czyli on już bierze pod uwagę to, jak mamy ustawioną migawkę, jak mamy ustawione przesłonę i jeżeli na przykład w tym momencie na matrycę wpada mało światła, to ten widok w wizjerze jest też ciemny. I odwrotnie, jeżeli wpada za dużo światła, to ten widok jest też za biały, czyli tak jakby widzimy już mniej więcej, jak wyjdzie zdjęcie, natomiast w lustrzankach było tak, że po prostu się widziało to, co się widziało okiem, bez uwzględnienia tych ustawień. Czyli pierwsze było Sony A77, potem później już jak chciałam przejść na pełną klatkę, to miałam taki moment, kiedy się zastanawiałam, czy zostać przy Sony, czy zmienić na coś innego, no ale ostatecznie zostałam przy Sony i wtedy kupiłam Sony A7, to jest ta siódemka moja pierwsza, dalej leży na półce, nie sprzedana. Różnica <laughs> była taka, że to faktycznie było małe body. Już później pokażę Wam teraz, to jest różnica i nie wiem, czy widzicie tutaj dobrze, ale one się zmieniły w takim sensie, że to body jest większe i cięższe. To wcześniejsze było malutkie, faktycznie bo to było malutki aparacik i to była tak niesamowita różnica pomiędzy lustrzanką a tym bezlusterkowcem, który był taki malutki. Natomiast no, to jeszcze miało bardzo słabą baterię i to była bateria, którą jeżeli była na przykład zima i było zimno, to musiałabym mieć ze sobą kilka, kilka baterii do wymiany, bo one po prostu tak szybko leciały. Potem mamy Sony A7 II, które dalej mam. Nie sprzedałam go, ono jest bardzo <laughs> zdziurane. Tutaj mi coś mi pękło i odstaje mi tak jakby nie do końca się ten ekranik domyka, nie wiem, czy to widać. I to była jedna rzecz, która się z nim stała, a druga była taka, że powód, dla którego zrezygnowałam z tego aparatu dość szybko i używałam go bardzo krótko, może z rok, może półtora, nie wiem, jakoś bardzo szybko z niego zeszłam, było to, że w dalszym ciągu bateria bardzo krótko trzymała i musiałam mieć kilka baterii na wymianę. A po drugie, brakowało mi takiego jednego <laughs> takiej jednej super rzeczy, która się nazywa joystick z tyłu. Te kolejne wersje mają już tutaj taki joystick. I tym joystickiem można było przestawiać sobie ostrość, punkt ostrości. Natomiast tutaj tego nie było, więc musiałam, znaczy można było przestawić tą ostrość, ale to było strasznie dziwne, trzeba było wejść w ustawienie ostrości, potem ją przestawić. I nie było tego tak jakby narzędzia, którym by się robiło to na bieżąco. Także dlatego <laughs> właściwie nie używam tego body i dlatego go odrzuciłam. I nawet jak kupiłam sobie Sony A7 III i mogłam chodzić na dwa body, czyli chodzić na sesję i mieć dwa body ze sobą, to, że jedno miało joystick, a drugie nie, to było bardzo dla mnie mylące, bo jak brałam aparat do ręki, nie wiedziałam, który mam w danym momencie, bo to wiadomo, szybko się podnosi. To tutaj był ten joystick i wszystko było łatwo ustawić, jeżeli chodzi o ostrość, a tutaj nie. Więc on poszedł szybko na półkę, no i dalej sobie leży, to znaczy jeżeli ktoś chciałby pewnie go ode mnie kupić, to bym go sprzedała, natomiast chętnego na razie <laughs> jakoś nie trafiłam, więc leży. No i teraz mam te dwa body, o których mówiłam wcześniej, czyli Sony A7 III i Sony A7 IIIR. I jeżeli idę na sesję, no to biorę sobie te dwa, dlatego że mam wtedy dwa różne obiektywy i nie muszę ich zmieniać w czasie chodzenia gdzieś tam, no, w różnych warunkach, jak wiadomo, wymiana obiektywów jest trudna i dość taka ryzykowna, jeżeli chodzi o zanieczyszczenie matrycy. Nie wiem, co mam jeszcze Wam mówić. Jeżeli macie jakieś pytania, jeżeli chodzi o same aparaty, no to pytajcie. Ja generalnie bym poleciła tą trójkę, R-kę trójkę. Nie poszłam dalej jak na razie. Też trochę po prostu z braku potrzeby. Jeżeli na przykład byłoby coś takiego, że faktycznie poszłoby mocno do przodu, tak samo jak powiedzmy różnica pomiędzy dwójką a trójką była ogromna, to tak nie widziałam różnicy tak dużej pomiędzy trójką a czwórką. Więc tej czwórki nie kupiłam. Na razie jestem zadowolona z tego, co mam. Powiem tak, jeżeli kupujecie sobie body, to tylko kwestie ergonomiczne. Tutaj mamy różne pokrętła, guziczki i tak dalej. Je wszystkie można sobie samemu dostosować do, jeżeli na przykład nie pasuje Wam, że pod palcem wskazującym zmieniamy migawkę, wolelibyście odwrotnie, tutaj pod kciukiem, to też można sobie zawsze zmienić, to nie jest problem. Kwestia tylko uchwytu, może jakiś tam właśnie nie wiem, dostępności tego joysticka z tyłu i takich rzeczy. Natomiast na pewno bym kupowała już bezlusterkowca, bo później mamy też inne obiektywy. Do lustrzanek mieliśmy inne mocowania i to w każdym systemie do bezlusterkowców mamy inne mocowania. I to zwróćcie na to uwagę, bo to jest dość istotne później przy kupowaniu obiektywów. Albo trzeba będzie, jeżeli na przykład mieliście kiedyś lustrzankę i zmieniacie na bezlusterkowca, to nie będą pasowały obiektywy, trzeba będzie mieć przejściówkę. One są troszeczkę dłuższe, obiektywy do bezlusterkowców mają minimalnie, są dłuższe tutaj. No i albo ten macie dłuższy obiektyw taki właśnie pod dane mocowanie, albo trzeba mieć przejściówkę. No i te przejściówki zawsze, zawsze było coś z nimi, znaczy zawsze coś tam nie do końca dobrze działało, więc ja wolałam mieć generalnie obiektywy pod mocowanie, pod dany aparat. I pod Sony mamy już na przykład Sigmy. Jeszcze pod bezlusterkowce na pewno Nikona Sigmy nie ma. Trzeba mieć przejściówkę, więc dlatego <laughs> też znowu kolejny ukłon w stronę Sony. Tym bardziej, że Sony pierwsze wyszło z tymi bezlusterkowcami i mam wrażenie, że mamy tutaj największy rozwój, najwięcej, ponieważ byli pierwsi, tak jakby najwięcej mają w tym doświadczenia. Natomiast jeżeli chodzi o Wasz wybór pomiędzy daną marką, to uważam, że to nie ma większego znaczenia, tyle że wiadomo, że jak się już decyduje na dane body, no to trzeba potem pójść za ciosem i potem idą obiektywy i tak dalej, i tak dalej, więc jest to taka decyzja strategiczna na dłuższy czas. I teraz tak, teraz przechodzimy sobie do obiektywów i pokażę Wam cztery obiektywy, najbardziej trzy, te, które najczęściej używam, ale też pokażę Wam też czwarty. I teraz tak, mamy ten, którego używam najwięcej w plenerze, czyli zaczynam od grubej rury, to jest 135. Kiedyś, i teraz Wam też pokazuję, wcześniej miałam Zeissa 135, też 1.8, tyle że tamten Zeiss był pod to mocowanie pod lustro od Sony i do niego potrzebna była przejściówka. Po jakimś czasie mnie się ta przejściówka zepsuła i potem miałam wybór, czy kupić znowu przejściówkę i używać tamtego Zeissa, czy już pójść w obiektyw, który będzie pod mocowanie od Sony. I teraz znowu była decyzja, czy kupić sobie już obiektyw od Sony, czy kupić Sigmę. I zdecydowałam się jednak na Sigmę. Powiem szczerze, że to była trochę kwestia finansowa, po prostu Sigma była tańsza niż Sony.
Natomiast jest bardzo dobrym obiektywem, naprawdę bardzo ostrym. Ja go najczęściej lubię w plenerze. I tutaj pewnie widzicie parę zdjęć z tego obiektywu. Lubię go w plenerze, chociaż on generuje dość dużą przestrzeń pomiędzy mną a modelem. Przy czym nie jest to tak duża przestrzeń, jak mają ci, którzy używają na przykład 70-200 i robią na 200 mm, bo to wtedy faktycznie ta odległość jest bardzo duża. Dla mnie od 135 ma taką dobrą odległość, bo jednocześnie nie wchodzę tak jakby z aparatem za bardzo na dziecko. Mam taki dystans, dzięki czemu mogę tak jakby oczekiwać takiego bardziej swobodnego zachowania i to jest dla mnie, dla moich zdjęć bardziej charakterystyczne, że te dzieci bardziej się tak bawią, mniej pozują i dlatego właśnie 135 jest dla mnie super. Ale są takie sytuacje, kiedy jednak chciałabym mieć większy kontakt z modelem i to tak było przy moich własnych dzieciach. Jeżeli ja robiłam zdjęcia moim własnym dzieciom, które jeszcze były małe i w danej sytuacji byłam tylko ja i nie było ze mną nikogo, no to wiadomo, że nie chciałam, znaczy raz, że nie mogłam się za bardzo od nich cofnąć, bo jeżeli ja się cofałam, no to oni automatycznie przychodzili bliżej do mnie i nigdy nie mogłam znaleźć takiej odległości, w której mogłabym zrobić to zdjęcie. I czasami też tak bardzo nie chciałam od nich odchodzić, ponieważ były sytuacje takie, kiedy no to było jakieś taka, było miejsce, którego nie byłam do końca pewna, czy to było gdzieś blisko wody, więc wolałam mieć zawsze to troszeczkę bliżej. I wtedy wolałam 85. I to Wam pokazuję moją 85. Ona ma troszkę zniszczony osłonę <laughs> przeciwsłoneczną. Ona powinna mieć tutaj jeszcze odrobinę takiej fajnej gumy, która mi się niestety zepsuła gdzieś tam kiedyś przy jakimś transporcie. I to jest G-Master. On jest już trochę starszy, no bo ja już mam go chyba od 2018, nawet nie pamiętam. Też Wam pokażę kilka zdjęć z tego obiektywu. I czasami jak chodzę na sesję, najczęściej mam dwa obiektywy. Mam 85, mam 135. 85 nie rozmywa tak bardzo tła jak 135 w tej samej sytuacji. Natomiast nie generuje tak dużej odległości, więc i przy moich dzieciach było mi łatwiej. I czasami jest tak, że po prostu nie mam na tyle miejsca, żeby się tak bardzo cofnąć. 85 to jest taki obiektyw, że jeżeli miałabym jechać na jakiś wyjazd i mogłabym zabrać tylko jedno body, jeden obiektyw, to wzięłabym 85, bo jest bardzo uniwersalny. To znaczy mogę używać go we wnętrzach, jeżeli mam troszeczkę więcej miejsca, albo ewentualnie przy takim ciaśniejszym ujęciu we wnętrzach się sprawdzi, ale też na zewnątrz daje naprawdę fajne efekty. I powiedziałabym, że jeżeli na przykład ktoś chce kupić sobie fajny obiektyw do pełnoklatkowego body, to zdecydowanie Będzie to 85. Aha, i tutaj powiedziałam magiczne słowo pełna klatka. Słuchajcie, o tym będzie oddzielny filmik, bo tu jest trochę więcej gadania, czym jest pełna klatka, a czym są matryce APS-C. I ten filmik niebawem na moim kanale, także jeżeli jeszcze nie subskrybowaliście, to poproszę o tę subskrypcję i dzwoneczek, wtedy Wam się pojawi informacja o tym, kiedy ten filmik będzie dodany, bo naprawdę chciałabym więcej dla Was nagrywać teraz na jesień, kiedy te warsztaty się tak troszkę rozluźniły, kiedy mniej jeżdżę, ale tak na marginesie dalej są warsztaty i można się zapisywać, zwłaszcza na wiosnę, na przyszłe lato, chociaż jeszcze tej jesieni mam bardzo fajny wyjazd na Zanzibar, który zapraszam Was serdecznie. Są takie wczasy z fotografią, gdzie jedziemy, wypoczywamy, zwiedzamy, bawimy się, ale też robimy przy okazji warsztaty, uczymy się fotografować takie młodszych tam mieszkańców Zanzibaru, takich prawdziwych mieszkańców Zanzibaru i myślę, że to będzie naprawdę świetny wyjazd. Zostały jeszcze dwa miejsca, więc jeżeli macie ochotę, to zapraszam. No i wracam do aparatów, czyli z 85 to jest to, co bym poleciła dla osoby, która dopiero zaczyna i nie ma jeszcze obiektywów, ewentualnie 105, chyba że decyduje się już na dłuższy obiektyw, ale wtedy powinna mieć jeszcze drugi, krótszy do wnętrz, bo ten się nada i do wnętrz, będzie ciasno, ale da się zmieścić w takich większych pomieszczeniach i super też będzie na zewnątrz, zwłaszcza przy młodszych dzieciach, gdzie podchodzimy bliżej, do portretu takiego, do osoby dorosłej też jak najbardziej. Przy czym jak się fotografuje już całą postać, tak jakby z nogami i tak dalej, to już tak bardzo tła nie rozmyje jak tamte, więc tutaj do takich ciaśniejszych portretów też bym to 85 poleciła, a i też czasami sobie robiłam nawet jakiś taki kawałek krajobrazu, taki bardziej wycięty. Co prawda to nie jest obiektyw do krajobrazu za bardzo, ale no mówię, że się da po prostu i jest taki naprawdę dość uniwersalny. Potem mamy kolejny obiektyw, który Wam chcę pokazać, to jest 50. I 50 to jest naprawdę <laughs> bardzo uniwersalny obiektyw, natomiast ja go nie lubię za bardzo w plenerze, bo za mało mi wycina tło. I tak jakby idąc w plener, właściwie to, co ja muszę mieć, to bardzo ładnie, ale w bardzo małej skali. Wystarczy mi naprawdę fragmencik, natomiast to obejmuje tak dużo, że naprawdę musiało być ładnie w większej skali. I faktycznie zdarzyło się, że 50 na zewnątrz użyłam w górach, gdzie było pięknie od prawej do lewej. Czasami gdzieś tam w jakimś takim miejscu, gdzie albo jest tło bardziej uporządkowane, albo mogę podejść bardzo blisko.
To 50 na zewnątrz mogę zabrać, natomiast to jest obiektyw, którego generalnie dużo więcej używam we wnętrzach i na pewno jest niezastąpiony. To znaczy uważam, że jeżeli mielibyście możliwość, to można byłoby się zastanawiać pomiędzy 35 a 50, przy czym 35 było bardziej by zniekształcało, czyli jeżeli byśmy mieli na przykład dwie pionowe linie, one mogły być bardziej troszeczkę w beczkę przy 35, 50 będzie może też trochę zniekształcać, ale na pewno dużo mniej niż 35, natomiast 35 da taki bardziej dynamiczny charakter do zdjęcia, więc tutaj zależy od tego, jak lubicie, czy bardziej tak płasko z 50, czy tak bardziej dynamicznie z 35. Parę zdjęć Wam pokazałam. I teraz ostatni obiektyw, który mam na liście, którego <laughs> używam bardzo mało i nawet nie za bardzo jestem w stanie pokazać jakieś sensowne przykłady. Tutaj jeden na pewno ten z tą idącą burzą. To jest 20 mm. Ja go kupiłam z taką myślą, że może sobie porobię jakieś bardziej takie dynamiczne, krajobrazowe zdjęcia, czy jakieś takie bardziej detale i faktycznie zdarzało się tak, że robiłam na przykład moim dzieciom zdjęcia, kiedy na przykład lepiły jakieś pierniczki na święta i wtedy mogłam takie bardziej dynamiczne kadry uzyskać, że zbliżam się bardzo z obiektywem na przykład do tego pierniczka i tam gdzieś w tle widać wtedy już rozmytą postać. Także mało używam, bo ciężko mnie jest osobiście przebić się przez ten taki schemat, gdzie ja najczęściej stoję dość daleko od modela, bo z tym trzeba podejść praktycznie do samej postaci czy do samego obiektu i to jest dla mnie bardzo nienaturalne, więc bardzo ciężko mi się już przestawić, a zwłaszcza w plenerze, bo jeszcze we wnętrzu to jeszcze sobie mogę to wyobrazić. Natomiast w plenerze to już jest taki, no to jest na pewno coś, co jest dla mnie osobiście challenge'em. Pokazuję Wam, że jest. Teraz tak, jeżeli chodzi o inne obiektywy, które ja widuję na warsztatach i którymi przychodzą ludzie, to jest tak, albo jest 70-200, które jest bardzo fajnym obiektywem i naprawdę jest w porządku, tyle że tak, ono jest dużo większe na przykład niż nawet 135, które było największym, który Wam pokazywałam, to 70-200 będzie jeszcze większe. I daje możliwość tego przyzoomowania, czyli możemy mieć 70, ale możemy mieć też 200, bardzo długi obiektyw, 70, czyli tak bliżej od tej 85, o której mówiłam wcześniej. Natomiast to jest 2,8. I teraz, jeżeli chodzi o to, jak wyglądają później te zdjęcia, to ja zawsze proszę tych wszystkich, którzy mają 70-200, żeby robili jak najwięcej na 200 w plenerze, bo wtedy te zdjęcia naprawdę mają bardzo fajną głębię, bardzo fajne rozmycie. Natomiast jeżeli oni sobie tutaj troszeczkę przykręcą i to jest taki 70, no to wygląda to tak dość przeciętnie, jakoś nie ma takiego efektu. Także Są pewnie sytuacje takie, w których 70-200 jest super fajne. Natomiast ja osobiście wolę 135. Jeżeli ja sama miałabym wybierać, to zdecydowanie 135, który zaczyna się od 1.8, a nie 70-200, który zaczyna się od 2.8. I tutaj już mamy bardziej przymkniętą przesłonę, obiektyw jest sam sobie większy, a przy okazji, jeżeli chcemy naprawdę mieć super efekty, no to trzeba się przesunąć na 200, a to już generuje naprawdę bardzo dużą odległość od modela. Inny obiektyw to jest 24-70 i ten akurat moim zdaniem byłby fajny, ale w dalszym ciągu to jest 2.8. I jeżeli ja na przykład robię przy świetle zastanym we wnętrzach, to każdy ten kawałek światła jest potrzebny, bo to rzadko się zdarza tak, żeby było go na tyle duże, żebym nie musiała podkręcać ISO na 200, na 400. I tutaj jeszcze jak sobie zabiorę troszeczkę z tej przesłony, to już jeszcze wyższe mi wychodzi ISO. Dlatego chyba wolę też mimo wszystko stałki, czyli stało-ogniskowe bez zoomowania, dlatego że zaczynają się po prostu już od 1.4, 1.8 i więcej światła wpada. Natomiast 24-70 da nam tą możliwość, że będzie i taki bardziej dynamiczny kadr, jak mówiłam o 35, i też będzie taki bardziej portretowy, jeżeli sobie przykręcimy na 70. No chyba że ktoś już jest zdecydowany na to, że będzie robił bardziej zdecydowany bardziej na portret, no to wtedy stałki będą i może sobie pozwolić na kilka innych obiektywów, to wtedy bym powiedziała tak, albo można sobie zakupić 85 albo 105, albo kupić sobie 135, ale do tego na przykład 50 albo 130 albo 35, czyli wtedy tak, 50, 35 do wnętrz, 135 na zewnątrz, albo sobie kupić coś pomiędzy, czyli 85. Jeszcze jest 105, która jest czymś pomiędzy 85 a 135. No daje bardzo, to jest 105, mówię o tym od Sigmy. I to jest też fajny obiektyw, bardzo ładnie rozmywa. Kiedyś miałam pożyczonego od Sigmy, natomiast ponieważ ja mam 335 i mam 85, to tak jakby nie wnosił nic nowego do tego, co ja już posiadam w tym momencie. Teraz Wam pokażę takie trzy zdjęcia, które porównują to samo body i te cztery różne obiektywy. Postarałam się zrobić zdjęcie tego misia z takich różnych odległości, żebyście widzieli, jak zmienia się tło i jak zmienia się jakby postrzeganie głębia tego miejsca na tych obiektywach, żeby mniej więcej zrozumieć, no, czym to mi się będzie różniło i żebyście też mogli wybrać to, czego najbardziej potrzebujecie. Mam nadzieję, że to było przydatne. Jeszcze tylko taka jedna rzecz, którą mam tutaj przygotowaną, którą chciałam Wam pokazać, to są szelki, bo już mówiłam, że chodząc na sesję mam dwa obiektywy, dwa aparaty i gdybym je nosiła na takich paskach na szyję jak to, to właściwie mogłabym się sama udusić, dlatego że podnosząc jeden pasek, drugi by mnie dusił w szyję, dlatego przeszłam na chodzenie w szelkach i to akurat mam takie szelki z Huntlera, skórzane, bardzo fajne. I po prostu podpinam aparaty tutaj sobie po dwóch stronach i tak na tę sesję chodzę. Także no przy dwóch body zdecydowanie przydatne, natomiast przy jednym to albo na pasek na szyję, albo taki uchwyt na nadgarstek, przy czym wtedy no, musimy gdzieś odkładać aparat, jeżeli potrzebujemy ręki. Natomiast ten to wisi na szyi. Aczkolwiek na przykład dla mnie osobiście to wieszanie aparatu na szyi to było bardzo nieprzyjemne przy dłuższym czasie, ponieważ no, zaczyna potem boleć po prostu szyja. Więc to trzeba sobie wziąć pod uwagę, że trzeba założyć to plus to. A od razu powiem, że to waży. To waży. Ok, to właściwie jest tyle. Jeżeli zapisaliście się na warsztaty i pytacie, jakie aparaty, jakie obiektywy wziąć, to coś w tym rodzaju. Pewnie ja będę potrzebowała takiego dłuższego na sesję na zewnątrz, czyli jeżeli macie 70-200, to tak, jeżeli macie 135, 105, generalnie więcej niż 85 będzie na plener. Do wnętrza będzie 85 i mniej, czyli może być 85, 50, 35 albo 24-70. To są te obiektywy, które ja bym polecała. Czyli mamy dwa rodzaje. Do wnętrz i na zewnątrz. Przynajmniej przy moich warsztatach tak to wygląda. No, jeżeli macie jakieś pytania albo propozycje do następnych filmików, to proszę Was o komentarze. Tymczasem zapraszam na moją stronę. Wspominałam Wam o warsztatach w różnych miejscach w kraju i za granicą. Na pewno będę miała wyjazd w lipcu na Pola Lawendowe. Jeżeli chcecie ze mną jechać, to zgłaszajcie się do mnie, będziemy tam organizować grupę. No i dalej mamy te dwa miejsca na Zanzibar, także zapraszam do zapisywania się, bo to już taki ostatni moment, już zaliczki są zapłacone, hotel zarezerwowany, także jedziemy na te bardzo luksusowe warsztaty na Białe Plaże. No i poza tym też trochę warsztatów w Polsce, pewnie jak zwykle Złodziejewo, ale też u mnie w Kielcach będą organizowane gdzieś w stajni Podolin. Natomiast jeżeli Was interesuje obróbka bardziej, to mam taki pomysł, żeby zrobić warsztaty z samej obróbki. Do tej pory tego nie robiłam, bo na stronie mam mnóstwo filmików z obróbki i tak myślałam, że to trochę jest bez sensu, skoro możecie sobie oglądać w domu, to po co robić te warsztaty. Natomiast widzę, że wiele osób potrzebuje tego, żeby podejść, żeby pokazać, żeby coś zaproponować, żeby to był taki kontakt jeden do jednego, więc takie warsztaty też planuję. Termin jeszcze jest nieustalony na tą chwilę, natomiast pewnie jak oglądacie już, to być może na stronie mojej na iwonapodlasinska.com już coś jest. Zapraszam Was serdecznie i do zobaczenia w następnym filmiku. Pa!